Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek o karmie. Jeśli mi się uda nakręcić, już próbuję po raz chyba dziesiąty. Zostałem sam z moim małym terrorystą. Mam trzyletniego terrorystę w domu. No i ciężko go upilnować. Na razie ogląda bajki, więc jest chwila spokoju. W międzyczasie jeszcze gotuję rosół, piekę chleb. No i stwierdziłem, że nakarmię moje rybki. Patrzcie, jak to wygląda. Kupiłem karmę mrożoną, dedykowaną specjalnie dla małych rybek i krewetek. Po wrzuceniu tego do akwarium, takiej kostki mrożonej, akwarium wyglądało normalnie biało było. Teraz i tak już jest jako tako to wygląda. Wyłączę filtr w ogóle. Eee, no, pełno wszędzie tego. Ciekaw jestem, jak ja to teraz wysprzątam. No. Karma niby ma stymulować do rozrodu moje ryby. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Krewetek już jest od groma, więc też trzeba trochę o nie zadbać. Patrzcie, jakie maleństwa tam są. Nie wiem, z dwa, trzy, nie no już teraz z pięć milimetrów mają, ale jak się urodziły, to około dwóch milimetrów gdzieś miały. Małe red cherry. Jedna red cherry widzę znowu jest kotna, więc znowu będą małe krewecie. Glonów się pozbyłem. Lampa U V chodziła przez trzy czy cztery dni prawie non stop. A filtr drugi zostawiłem. Chyba zrobię specjalny odcinek o filtracji. Jak wiadomo, filtrów nigdy dość. No. Patrzcie. Co to jest w ogóle? Nie mogę się doczy- doczytać, bo to jest duńska nazwa, więc nie mogę się doczytać, co to jest za pokarm. Na pewno byłby idealny dla narybku, ze względu na swoją wielkość. Dobra, kończę, bo słyszę, że mój terrorysta się domaga atencji. Trzymajcie się, na razie.